Dzień dobry, cześć. Bartek i Andrzej dotarli już do Tunezji, ale to wiecie z poprzedniego filmiku. Dojechały bez większych problemów także ich motocykle, więc wszystko póki co idzie zgodnie z planem. Właśnie K T M i Husqvarna zostały wypakowane. Obok rozłożony jest jakiś zawodnik na K T M-ie. Przednia naklejka tutaj zasługuje na uwagę, zobaczcie. Startował w rajdzie Dakar ten motocykl. Kolejny polski akcent w Tunezji. Kamil Wiśniewski i Orlen Team. Dla przypomnienia, Kamil zajął trzecie miejsce w tegorocznym Dakarze. To jednak już jest zupełnie inna kategoria, mechanicy, obsługa i tym podobne. Każdy do tego dąży, ale jeszcze trochę czasu musi upłynąć, zanim na taki poziom wejdzie Bartek i Andrzej, ale ja naprawdę głęboko i mocno wierzę w to, że to się wydarzy. Kolejne motocykle stojące w parku maszyn. Wszystkie z przednią owiewką, całą wieżą nawigacyjną. Husqvarna powiększony duży bak, jakieś ostatnie przygotowania, wszędzie skrzynki narzędziowe. Zobaczcie, tutaj jeden ten K T M mnie zaciekawił i zasługuje na uwagę. Nie ma tego przedniego rajdowego kitu, jest normalnie jakaś czterysta pięćdziesiąt seryjna. I tylko ma dołożoną z przodu nawigację i roadbooka. Bardzo ładne motocykle. Złoty zawias z przodu Öhlinsa. Piękna okleina, dwa identyczne sprzęty. Będzie też kategoria zabytkowych, znaczy nie wiem, czy to zabytkowych, oldschoolowych, takich legendarnych samochodów. Nie wiem, czy taka kategoria będzie także w motocyklach, czy są jacyś chętni. Nie zabraknie także kładów. Yamahy Raptor. Tutaj kolejna ekipa, która już przygodę zaliczyła z Dakarem. Bardzo dużo zawodników naprawdę na światowym, najwyższym poziomie. Dzisiaj rozpoczęła się rejestracja zawodników. Jutro odbiory techniczne. Mam nadzieję, że Bartek i Andrzej też coś nagrają i uda nam się to zmontować i pokazać Wam. No i w niedzielę startuje Fenix Rally dwa tysiące dwadzieścia dwa i pierwsze spotkanie Bartka i Andrzeja z Saharą, więc dzieje się. Zobaczcie, jaka ciężarówka. Podwójne zawieszenie z przodu.
Zestaw robi wrażenie. Obok ciężarówka wypełniona po brzegi częściami, więc w zasadzie sprzęt może ulec jakiejkolwiek awarii, wszystko jest na przyczepie i da się naprawić. Kolejny imponujący sprzęt. Andrzej przeszedł się po parku maszyn. Pojazdy już zaczynają się zjeżdżać, jeszcze nie są, nie, wszyscy nie dotarli. No i aby pokazać nam, jak zaczyna tworzyć się miasteczko rajdowe. Fenix Rally jest pierwszą z trzech rund rajdów długodystansowych. Tunezja jednak dla mnie i dla większości z Was jest nieosiągalna, nieosiągalna, bardzo odległa. Tym bardziej, że wyścig trwa tydzień. Nie ma jednak co się smucić, zamartwiać. Będzie jednak okazja zobaczyć tych wszystkich zawodników w akcji, bowiem druga runda odbywa się nigdzie indziej jak właśnie w Polsce. Od dwudziestego siódmego czerwca do pierwszego lipca pod nazwą Breslau Poland Rally. Możecie sobie sprawdzić, jak ktoś jest zainteresowany. Tutaj kolejny mocny team. Ile sprzętu przewiezione. Niesamowite pieniądze. Niesamowite doświadczenie. Organizacyjnie wszystko rozegrane. Potężne teamy tam właśnie dotarły. Trzecia runda, bowiem cały ten cykl skład rajdów długodystansowych składa się z trzech rund, czyli właśnie Fenix Rally, Breslau i Bałkany. Rajdy długodystansowe, nie wiem jak dla Was, ale dla mnie działają bardzo motywująco, bowiem w większości dyscyplin motorsportu motocyklowego dominują i pod względem frekwencji, jak i osiągnięć zawodnicy młodzi. A tutaj można to było doskonale dostrzec w trakcie dekoracji rajdu Dakar, że bardzo dużą część zawodników stanowią rajderzy starsi, doświadczeni naprawdę wielu po pięćdziesiątce. Więc jeśli jeszcze nie macie na przykład motocykla, budżetu, doświadczenia, to nie macie co się zamartwiać. Wiele możecie jeszcze przeżyć i doznać w motorsporcie. Masa sprzętu. Rajd naprawdę, jak czytałem relacje o poprzednich edycjach, bardzo dobrze zorganizowany, cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem, a w mediach za dużo informacji nie ma.
Kłady dopiero dojechały, jeszcze nie wszystkie pojazdy rozpakowane. Zobaczcie, na tirze przewożona ciężarówka, a na ciężarówce jeszcze kład. No tak, zawodnicy między sobą się kontaktują, aby możliwie obniżyć sobie koszty transportu do Tunezji. Nie są to małe koszty, jak możecie sobie policzyć, a przy tej kurs, przy tej cenie paliwa to już całkowicie dojechać do Tunezji, jeszcze tam przepalać paliwo w trakcie rajdu, robią się astronomiczne kwoty. No to jest dzisiaj tyle. Przeszliśmy się na dzień dzisiejszy. Park maszyn wygląda tak. Czekamy na kolejne relacje od Andrzeja i Bartka. Jutro odbiór techniczny, a w niedzielę zaczną się już naprawdę bardzo duże emocje.